Dzień dobry, minęła dziewiętnasta. Na fakty zaprasza Beata Tadla.
Dzień dobry, tutaj Beata Tadla. W dzisiejszym dniu mamy dla Państwa wiele niepokojących wiadomości. Otóż na Nowym Świecie nie palą się dekoracje świąteczne. O co chodzi? Pogłoski, że hala koszyki zmartwychwstanie już w tym roku. Prawda czy mit? Za chwilę przeniesiemy się w to miejsce.
Hala Koszyki zmartwychwstaje. Właśnie znajdujemy się na placu budowy. Jak widzimy, praca wre od rana do wieczora i miejmy nadzieję, że skończy się do końca tego roku.
Jak pani myśli, skąd na Hawajach wzięły się te chmury?
Chmury. Chmury przypominały smugi kondensacyjne, ale układały się w okręgi, a nie linie. To prawdopodobnie dlatego ludzie zaczęli zauważyć, że coś jest nie tak, jak powinno być normalnie. Po prostu wygląd nieba nie pasował do tego, czego, do czego przyzwyczaili się ludzie. To niestety prawda i większość z nas nie zdaje już sobie nawet, nie zadaje sobie już nawet pytań na ten temat. Dlaczego i czym jest ta szachownica na niebie? Samo pytanie to naraża nas na, na śmieszność.
Bardzo dziękujemy za ten reportaż, a tutaj telewizja szósta C.
Project Runway.
Rubik i prowadzę Project Runway.
A ja jestem Joanna Krupa i również jestem jurorką. Zaczynamy finał.
Oto jedna z naszych uczestników, Harper Kot, znana wam jako Harper.
I to jest Brenda.
To jest modelka Julia.
Przekazać przez ten projekt.
Na ten projekt no chcę przekazać to, jak daleko chciałabym zajść w tej dziedzinie. Nie wiem, co z tego będzie. Nie wiem, no bo moja przeciwniczka jest dosyć, dosyć naprawdę bardzo dobrym, naprawdę jest dobra i boję się, że przegram.
Moim zdaniem twój projekt jest the best. No, beautiful material.
Dziękuję. Właśnie staram się wykorzystać takie najbardziej basicowe.
Oh, I like this słowo. No więc powiedz mi, skarbie, e, what you e, wanted to przekazanie przez te stroje? Oh wow, this is... Okej, ogłaszamy wyniki ostatniej edycji Finał Project Runway! Okej. Na, na początku chcę powiedzieć, że e, naprawdę stroje były przepiękne. Wszyscy uczestnicy starali się z całego serca.
Wygrywa!
Harper!
Ta nietuzinkowość!
Naprawdę! Twój strój był piękny! Nietuzinkowe szaleństwo!
Chcę podziękować wszystkim, którzy byli ze mną przez całe wszystkie odcinki, przez całą moją przygodę w tym programie. Dziękuję ci! Jesteś moją
Nietuzinkowy!